Cześć, witam serdecznie. W najbliższą sobotę wrzucę dla Was film z realizacji naprawy torebki, którą wykonałem w ubiegłym roku. Tą naprawę, którą zobaczycie teraz, dzięki temu, że mam te dwie nowe maszyny, już bym wykonał to troszeczkę inaczej, ale myślę, że i tak na nasze polskie warunki jest to dosyć ciekawa naprawa. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać, o, tutaj paseczki też dorabiałem. Zobaczcie sobie. Dajcie znać, jak Wam się podobają, czy to fajnie wyszło. Ostatnio mam tak dużo pracy, że po prostu nie, nie mam głowy do nagrywania, do niczego. Ten zakład jest, no okazało się, że to jest jednak o wiele za mały. Przydałby się o wiele większy zakład pomieszczenia, żeby jakoś się tutaj nie pozabijać, nie potykać się o, o buty i o inne rzeczy. No ale na razie muszę sobie tak z tym radzić i dlatego mam ciężej, żeby nagrywać jakieś fajne rzeczy. Chociaż jestem w trakcie nagrywania takiej długiej, obszernej naprawy takich butów tutaj. O, pełna skóra, w środku skórka, z zewnątrz dobrej jakości buty, troszeczkę już zużyte. I tak, tutaj jak widzicie, całe te podeszwy się rozklejają, to będę musiał skleić. Powiedziałem też, że troszeczkę zregeneruję tą skórę, żeby tak brzydko nie wyglądało. A co ja tutaj robiłem? A więc wymieniałem cały bok. Wiadomo, od wewnętrznej strony cały czas się obciera tutaj i to się może poprzedzierać. I zobaczcie, nowa zakładka na zamek też zrobiona. Nowy pas z tyłu. Tu jeszcze muszę jakąś staweczkę dorobić, żeby to zasłonić tutaj tę brzydkie, zdartą skórę. No i co? I będę musiał je wyczyścić, podkleić i, i troszeczkę odnowić. Myślę, że buty jeszcze posłużą. A więc tak, tą część taką mechaniczną już do tej, do tej, do, do tej pory wszystko nagrywałem. Mam nadzieję, że tam się nic nie pokasowało. Nie pokasowało. Myślę, że już później tam klejenia tej podeszwy, czy, czy jakiegoś czyszczenia Malowania tutaj nie będę pokazywał, bo nie, nie, myślę, że nie będzie to jakieś bardzo ciekawe. Natomiast dostałem kolejne, a może jeszcze teraz jeszcze pokażę Wam też ostatnią realizację. Tutaj były spody z bardzo cienkiej gumy, bardzo przy, porozklejane. Wszystko było takie miękkie, jak kapeć. I o, tutaj dorobiłem z cztero czy z pięciu milimetrowej gumy francuskiej. I teraz, żeby te buty kształtu nabrały, żeby się nie wyginały we wszystkie strony tak jak kapcie, ponieważ no, ta guma już była oryginalna, zużyta na tyle, że była bardzo cienka. Nie trzymało to wszystko fasonu. Tutaj buciki są o, tak jak podeszwa skórzana się zachowują. Myślę, że jeszcze klient pochodzi. I wracam teraz do tego, co chciałem pokazać. A więc tak, dostałem od klienta kilka par butów. No i tutaj myślę, że tutaj jest najciekawszy przypadek, ponieważ tak, no buty są stare, a co za tym idzie, no klej nie trzyma, on się już utlenił, wykruszył się i tam nawet jest podeszwa rozwarstwiona, stalka do ponownego przyklejenia. Ja jeszcze zobaczę, czy, czy to jest, czy to będzie moco, czy tam jest obcas mocowany, czy nie, ale może się uda to wszystko rozkleić. Teraz nie chcę, nie chcę teraz tego nadwyrężać, ale tak, ogólnie są tak do y, zrobienia fleki antypoślizgowe. Profil jest w miarę dobry. Zelówki trzeba też zastąpić antypoślizgowymi, czyli te szycie, które tutaj i tak już jest trochę poprzedzierane, no ja będę musiał to wszystko zeszlifować, a co za tym idzie, całe są do podklejenia. Tutaj też otok w koło się rozkleja, a więc ja będę musiał to wszystko rozkleić, cały otok, tu wszystko wyczyścić, na nowo otok wkleić, popodklejać i jak już to będzie sklejone wszystko, to dopiero zelówki zrobić i obcasy. I tutaj jeszcze będę miał na zadanie zrobić jakąś renowację skóry. Tak one się teraz prezentują. Ja myślę, że jak sam, sama ta naprawa, yy, będę miał ciężko nagrać Jak, jak tam tutaj szlifuję, jak to przygotowywuję, ponieważ to raz przy kombajnie, tutaj przy stole, dużo czyszczenia, dużo szlifowania. Ciężko tutaj się będzie mm, połapać z tym, żeby jakoś to w miarę szybko zrobić, ale z samego malowania myślę, że nagram film, ponieważ tutaj użyję innej farby, takiej alkoholowej, penetrującej, która wnika w głąb skóry i ona zrobi taki efekt, że te buty nie będą takie bardzo jednolite, jak pokryte jakąś emulsją, tylko raczej bym chciał, żeby ten kolor i odcień, barwa, cały ten wygląd butów był, wyglądał na bardzo naturalnie. Mo, mo, może będzie widać jakieś niedociągnięcia, jakieś przejścia, zmiana troszeczkę odcienia z ciemniejszego na jaśniejsze, ale myślę, że dzięki temu one zachowają ten charakter taki oryginalności. A więc dajcie znać, czy, czy Was ciekawi takie, taki film, żeby nagrać o tym, jak, jak tutaj te buty będę chciał pomalować. I to chyba na tyle. Muszę pomału już kończyć te moje wywody pracy. Teraz sezon jest na naprawę obuwia, głównie na fleki. Zelówki jeszcze może mniej. Na zelówki przyjdzie czas, jak już się troszeczkę temperatura spadnie poniżej zera, jak ludzie będą się czuć niepewnie na podłożu śliskim, więc wtedy, wtedy w grudzień, styczeń jest sezon na zelówki, głównie antypoślizgowe. Teraz fleki, ponieważ zmiana pogody nastąpiła, chociaż ostatnie dni też jest troszeczkę cieplej, więc troszeczkę zmalało, ale, ale i tak już dużo, dużo bardzo mam zleceń na, na fleki. No i oczywiście też sporadycznie jeszcze się zdarzają zapiętki, jakieś klejenia, szycia, no to takie podstawy. No i niestety jakieś rozerwania, wstawki, jakieś cięższe rzeczy, które zajmują dużo czasu, ale też staram się to wszystko jakoś ulokować. Od jakiegoś czasu po prostu wszystko zapisuję, wszystkie naprawy zapisuję sobie do takiego bieżącego notesu, żeby już się nie zapędzić w taki, w taką sytuację, że po prostu na dany dzień mam tyle przyjętych rzeczy, że nie ma szans, żeby się wyrobić. Tak teraz chcę mieć to wszystko pod kontrolą, no i niestety co za tym idzie, no muszę te terminy, już nie, już, już wiem, jak, jak spojrzę do kalendarza, że nie mogę pewnych rzeczy przyjąć na jakiś dzień, bo już mam tam jakieś wstawki, jakieś zapiętki, jakieś klejenie skomplikowane, więc już nie ma szans, żeby, żeby jeszcze jak, jakąś taką nietypową naprawę zrobić. Dlatego no, terminy już się znacznie wydłużyły na takie Naprawy czasochłonne do czterech tygodni. Fleki staram się zrobić tam do pięciu dni. Jak, jak jest potrzeba, no to nawet szybciej, ale musicie zrozumieć, że jestem tylko sam, a doba ma dwadzieścia cztery godziny i żeby coś dobrze zrobić, to no niestety nie można się spieszyć. Teraz kiedyś robiłem fleki po dziesięć dwanaście par na godzinę, teraz jak tak liczyłem, to o połowę mniej prawie wychodzi. To jest spowodowane tym, że troszeczkę inne podejście mam do tych napraw. Bardziej zwracam uwagę na szczegóły. Nie jest to praca skierowana na ilość, ale staram się, żeby z każdej pary butów przyniesionej klient był bardzo zadowolony, żeby to wyglądało jeszcze bardziej estetycznie niż kiedyś pracowałem. Ok, ja Wam życzę miłego wtorku. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie film z tej renowacji, to zmotywujcie mnie, żebym to nagrał. Sam troszeczkę chcę, więc myślę, że taki film, jeszcze takiego filmu tutaj chyba nie było na, kan- na kanale malowania taką farbą, więc może to będzie jakiś kolejny krok do rozwoju waszego, jeśli próbujecie renowację butów czy jakieś tam malowanie. No i ja też przy okazji będę mógł się sprawdzić. To do zobaczenia. Cześć!